Zanim przejdziemy do odcinka, przedstawię Wam mojego pomocnika, który mi pomoże w dzisiejszym teście. Nazywa się Elton, to jest kot i mi pomoże, więc zaczynajmy już y, ten test. Pokażę Wam, jak wygląda ta aplikacja. Jest to w miarę ciekawa aplikacja. Tutaj wyświetliłem ją na ekranie telewizora. Są takie głosy, żeby móc yy, jakby takie gotowe, ale można też nagrać. Na przykład cześć Elton. I to można tak właśnie przetłumaczyć na koci język. Więc zobaczymy teraz, jak na nią będzie kot reagował. To chodźmy. Zobaczmy więc, jak aplikacja działa na kota. To na pierwszy głos zobaczymy, jak zareaguje. Mm. Zobaczymy kolejny głos. Wydaje się lekko zaciekawiony. Teraz sobie przetestujemy, jak działa tłumaczenie na język kota. Cześć Elton, jak się masz? Machnął ogonem, więc i uszami. No. Cześć Elton, jesteś głodny? Cześć Elton, chcesz się pobawić? Rusza ogonem. Ale tak poza tym to raczej nie ma ochoty na odpowiadanie na pytanie. Elton, chodź. Elton.
No jakoś tak mało reaguje, ale no reakcja jest taka minimalna, nic nawet nie chcę. No nie, chyba nie jest zainteresowany. On tam siedzi, kot. Wczoraj reagował i dzisiaj też. Wcześniej, ale teraz nie chce reagować. Traktował to trochę jak zabawę, ale teraz patrzy się na to z taką złością. Dlaczego taki zły jesteś, kocie? Albo boi się może do kamery. Nie wiem. Cześć Elton, jak się masz? Podsumowując, uważam, że aplikacja nie, to, nie do końca dobrze działa. Kot się trochę irytuje, raczej nie ma ochoty na odpowiadanie na koci język, ponieważ no nie jest to prawdziwy kot, tylko telefon.